Stworzenie, które wyskoczyło z lewej strony, było jak sen chaotycznie sklecony z części, które nigdy nie powinny istnieć obok siebie. Poruszało się na czterech kończynach, ale nie były to łapy żadnego znanego zwierzęcia, zbyt długie, zbyt cienkie, poruszające się jakby niezależnie od reszty ciała. Przy każdym kroku wyginały się nienaturalnie, jakby stawy były pozbawione ograniczeń. Ciało pokryte było czymś, co przypominało kępki mchu, splątaną sierść i starą, zaschniętą trawę. Ale twarz, twarz była najgorsza, bo była ludzka bez oczy, gładka tam, gdzie powinny być oczodoły, jakby ktoś zamalował je skórą. Usta, wąskie, delikatnie wygięte w coś, co przypominało ułomny uśmiech, podciągnięty za wysoko, jakby skóra była za krótka. Stworzenie zatrzymało się obok swoich długonogich towarzysza, a mgła wokół niego zdawała się falować, tańczyć, reagować na jego obecność. Justyna poczuła gwałtowny skurcz w żołądku. Kinga chwyciła ją za rękę. Nie patrz na to, to tylko zwodzenie, tylko forma, one nigdy nie pokazują, jak naprawdę wyglądają. Jej głos był ledwo słyszalny, drżący, sylwetka przed nimi odchyliła lekko głowę, tak nienaturalnie, że Justyna usłyszała trzask, jakby kości były z drewna, nie z kości. Potem zaczęła mówić nie głosem człowieka, nie jednym głosem. Chodźcie, dziewczyny, chodźcie do lasu. Ostatnie słowo przeciągnęło się, rozlewając echem na boki. I wtedy Justyna zrozumiała, że ten dźwięk dochodzi nie z jednego miejsca, nie z tej sylwetki przed nimi, nie z tej bestii po lewej, tylko z całego lasu, jakby drzewa mówiły razem z nimi. Kinga szarpnęła ją do tyłu. Musimy iść w prawo, teraz, teraz. Ale tam byliśmy. Nieważne, one mają swoje granice. Musimy znaleźć drogę między nimi. Justyna spojrzała jeszcze raz na mgłę. Sylwetka zrobiła krok naprzód. Bestia również. Obie w idealnej synchronizacji, jakby jednym istnieniem sterującym dwiema formami. To wystarczyło. Uciekły. Biegły przez mgłę niczym dwie postacie wewnątrz białego labiryntu. Czasem gałęzie drapały im ramiona, innym razem ziemia znikała pod nogami, jakby szlak próbował je połknąć. Mgła gęstniała, rozrzedzała się, a potem znów zagęszczała. Nie jak naturalne zjawisko, lecz jak żywa istota, która zamyka przejścia i tworzy nowe. Kinga oddychała coraz ciężej. Justyna czuła, jak kolana zaczynają odmawiać jej posłuszeństwa. Los jednak postanowił, że jeszcze ich nie wypuści. Nagle, w jednej chwili, mgła przed nimi rozstąpiła się.
I zobaczyły ją. Ścieżkę, wąską jak wstążka, wijącą się w dół. Jeden z tych starych, nieoznaczonych traktów, które nie pojawiały się na żadnej mapie. Właściwie przypominała bardziej zwierzęcą ścieżkę niż szlak. To pułapka, sapnęła Justyna. Wszystko tu jest pułapką, odpowiedziała Kinga, ale las też daje wyjścia. Nigdy nie zamyka wszystkiego. Pytanie tylko, czy ten trakt prowadzi na zewnątrz, czy do nich. Kiedy wypowiadała słowo nich, znów usłyszały chrobot za sobą. Z prawej, z lewej. Jakby trzy istoty poruszały się równocześnie, zaciągając nogami po ściółce. Kinga nie czekała. Pociągnęła Justynę za sobą w dół ścieżki, zbiegły kilka metrów, po czym teren zaczął gwałtownie opadać. Kamienie i mokre liście utrudniały bieg, buty ślizgały się jak po lodzie. Raz Justyna upadła na kolano, aż coś w środku chrupnęło, ale adrenalina nie pozwoliła jej zatrzymać się nawet na sekundę. Wtedy zza drzew dobiegł głos. Kinga! Obie stanęły jak rażone piorunem. To był jej głos, głos Justyny, jej własna intonacja, jej ton, jej szept. Tyle, że zniekształcony, pociągnięty, jakby ktoś próbował go wyciągnąć z innej sfery. Kinga odwróciła się jak oparzona. Nie odpowiadaj, wrzasnęła Justyna, choć Kinga nawet nie mrugnęła. Ja nie, wyszeptała Kinga i zrobiła krok w tył, jak zahipnotyzowana. Z mgły na prawo zaczęły się pojawiać kontury, najpierw ciemna plama, potem sylwetka. Nieważne, czy to był Leszy, czy jedna z jego form. Było pewne jedno, szła prosto na Kingę. Justyna bez namysłu rzuciła się w jej stronę, złapała ją za kurtkę i szarpnęła z całej siły. Biegniemy dalej, rozumiesz? Dalej. Kinga ocknęła się, potrząsnęła głową, jakby odzyskiwała świadomość po głębokim śnie i znów ruszyły, tym razem ścieżka ostro skręcała. Nie miały pojęcia, czy idą w stronę Rawki, czy oddalają się jeszcze bardziej. Ale wiedziały jedno. Za nimi było coś, co na pewno nie przestanie ich śledzić. Po kilkunastu minutach biegu wyszły na kolejny fragment polany. Ta była jednak zupełnie inna niż poprzednia. Zupełnie martwa. Żadnych roślin, żadnych ptaków. Ziemia wyglądała, jakby została spalona dawno temu, ale równomiernie, jakby w jednym momencie. W centrum polany stał samotny, czarny pień, zwęglony, ale nie przewrócony, jakby ktoś kiedyś spróbował go podpalić, ale nie dokończył dzieła. Kinga spojrzała na to miejsce z szeroko otwartymi oczami.
To jest święte miejsce dawne, bardzo dawne. Święte? Justyna sapnęła. Tu wygląda jak cmentarz pożogi. Bo to jest cmentarz, stary krąg. Tu ludzie kiedyś zostawiali ofiary, żeby zaskarbić sobie przychylność lasu. Justyna spojrzała na nią z przerażeniem. To miejsce Leszego? Tak. I nie. Kinga rozejrzała się nerwowo. On nie jest Bogiem, nie czci się go jego się udobrucha. Ale takie miejsca należały do dawnych sił, tych, które były tu przed nim. Wiatr zadrżał, mgła zagęściła się wokół polany. Coś było bardzo, bardzo nie tak. Kinga spojrzała na spalone drzewo, zbliżyła się o kilka kroków i wtedy Justyna to zobaczyła. Na pniu. Były nacięcia stare, ale wyraźne, wyryty symbol. Krąg z trzema odnogami, jak pajęcza sieć albo coś, co przypominało sylwetkę człowieka z rozłożonymi ramionami. Kinga przyłożyła dłoń do pnia. To nie symbol ochrony, wyszeptała. To znak ostrzeżenia. W tym momencie las zawył. Nie wiatrem, nie zwierzęciem, czymś innym. Czymś, co brzmiało tak, jakby cały bieszczadzki las krzyczał jednym głosem. Justyna złapała Kingę i szarpnęła ją w tył. Wracamy, teraz. Ale nie zdążyły, bo po drugiej stronie polany, wprost z mgły, wyłoniła się sylwetka, ta sama, wysoka, o wydłużonych rękach, o nogach jak pnie drzew i twarzy, której nie można było zobaczyć, a obok niej ta bezoczna bestia. Tyle, że teraz nie były same, za nimi, za drzewami, w mgle. Było ich więcej. Jedna sylwetka, druga, trzecia, czwarta, każda inna, każda zniekształcona, każda poruszająca się jak istota, która uczy się chodzić na nowo, otaczały polanę w milczeniu. Kinga ścisnęła dłoń Justyny. To jest krąg ofiarny. Teraz jesteśmy w środku. Nie mów, że... Tak. Kinga drżała. One chcą jednej rzeczy. Jakiej? Justyna była bliska płaczu. Żebyśmy wybrały. Co wybrały? Która zostanie? Mgła nagle opadła, jakby ktoś pociągnął ją w dół. A lesze zacieśniły krąg. Mgła zsunęła się z grzbietów Rawki, jakby ktoś powoli zaciągał zasłonę nad całym światem. Zbliżał się wieczór, ten rodzaj bieszczadzkiego półmroku, w którym światło traci swoją odwagę, a cienie zaczynają mówić własnym głosem. Justyna i Kinga schodziły leśnym traktem, krok za krokiem, wciąż słysząc echo tego, co wydarzyło się w górnej części szlaku. Leszy już nie szedł za nimi, ale obie czuły obecność. Niegroźną, nieśledzącą, raczej czuwającą, jakby ktoś upewniał się, czy bezpiecznie dotrą do schroniska. Powietrze pachniało mokrym mchem i jesiennymi liśćmi. Las nie był już wrogi, nie próbował ich straszyć, otwierał im drogę.
Myślisz, że to się jeszcze powtórzy? Wyszeptała Kinga, jakby bała się, że las podsłucha. Justyna spojrzała w bok. Jej twarz była blada, ale w oczach tliła się dziwna, cicha siła. Nie wiem, odpowiedziała szczerze, ale mam wrażenie, że on chciał nas tylko ostrzec. Kinga pokiwała głową. Wiedziała, że Justyna ma rację. Leszy nie był potworem z opowieści, który porywa ludzi dla zabawy. Był strażnikiem, dzikim duchem tego miejsca, istotą, która pamiętała czasy, kiedy nikt tu nie chodził z mapą w telefonie i plecakiem z hipermarketu. Kiedy ludzie przychodzili do lasu z szacunkiem, a nie z butą. Idąc, obie czuły, że stały się częścią czegoś większego. Jakby las oznaczył je inaczej. Gdy dotarły do ostatniego zakrętu prowadzącego do schroniska, mgła nagle przerzedziła się, odsłaniając ciepłe światła okien i delikatny dym z komina. Brzmiało to jak najpiękniejszy widok na świecie, zwykła ludzka normalność po nocy pełnej pradawnego koszmaru. Justyna przyspieszyła. Kinga chwyciła ją za nadgarstek. Poczekaj, co? Czujesz to? W ciszy zaszumiały drzewa. Nie tak jak zwykle, nie jak wiatr, raczej jak oddech. Cichy, głęboki, spokojny. Jakby ktoś ogromny, niematerialny z ulgą patrzył, że przetrwały. I wtedy, na skraju polany, zobaczyły go. Przez ułamek sekundy. Postać przypominająca wysokiego jelenia, z koroną gałęzi zamiast poroża, ze światłem w oczach odbijającym księżyc. Sylwetka rozpłynęła się między drzewami tak szybko, jak się pojawiła, ale obie widziały ją wyraźnie. Leszy. Już nie mroczny, już nie gniewny strzegący. Kinga przełknęła ślinę. Chyba nas polubił. Albo po prostu pozwolił odejść. Uśmiechnęła się smutno Justyna. I to już bardzo dużo. W schronisku pachniało zupą pomidorową, mokrymi kurtkami, wieszającymi się nad kaloryferami i gorącą herbatą z cytryną. Ludzie siedzieli przy stołach, śmiali się, opowiadali historie ze szlaków. Jakby świat poza murami schroniska nie widział żadnych demonów, mgieł ani koszmarów. Nikt nie zapytał, dlaczego dziewczyny wyglądają na przerażone. Nikt nie zauważył, jak trzęsą im się ręce. Wzięły herbaty, usiadły przy oknie. Przez szybę widziały tylko nocną czerń, ale tam, gdzie świeciła lampa nad drzwiami, drżały cienie. Niezłowrogo. Tak jakby coś czekało, aż zasną. Myślisz, że ktokolwiek by nam uwierzył? Rzuciła Kinga, bawiąc się łyżeczką. Nigdy. Justyna roześmiała się cicho. I dobrze. To była nasza lekcja, nie ich. Kinga pokiwała głową. Przez chwilę siedziały w ciszy. Zwykłe ludzkie milczenie, takie, które koi. W końcu Justyna westchnęła głęboko. Wiesz, Chyba wrócę tu jeszcze. Oszalałaś? Kinga prawie zakrztusiła się herbatą. Nie, po prostu to miejsce nie jest złe, jest dzikie, prawdziwe i myślę, że mnie zaakceptowało. Na te słowa Kinga spuściła wzrok. To prawda, ale pamiętaj. Co? Dzikie miejsce, które cię zaakceptuje, zawsze czegoś od ciebie chce. Justyna uśmiechnęła się słabo. Może, ale jedno wiem na pewno. Nie wrócę tu sama. Obie roześmiały się cicho. Tej nocy spały krótko i niespokojnie. Z każdą godziną mgła gęstniała za oknami. Czasem coś chrzęściło w krzakach. Czasem na ścianie pojawiał się cień niepasujący do żadnej osoby w schronisku. Ale nic ich nie niepokoiło. Czuły się obserwowane, ale nie zagrożone, jakby coś stało na straży. Ostatni raz. O świcie spakowały plecaki i ruszyły do auta zostawionego na dole. Pogoda była krystalicznie czysta, ani śladu mgieł, ani śladu dziwnych odgłosów, jakby wszystko, co przeżyły, było snem. Gdy odjeżdżały serpentyną w stronę Ustrzyk Górnych, Justyna obejrzała się raz jeszcze. Las stał cicho zwyczajny, zielony, słoneczny. Tylko na moment jej wzrok zahaczył o coś, o pojedyncze, ogromne drzewo stojące samotnie na zboczu. Czy ono kiwnęło gałęziami? Uśmiechnęła się pod nosem. Do zobaczenia, wyszeptała. Kinga spojrzała na nią z lekkim przestrachem. Z kim ty gadasz? Z nikim. Ale w głębi ducha wiedziała, że odpowiadała komuś i że Bieszczady to nie był koniec. To był dopiero początek czegoś, czego jeszcze nie rozumiała. Czegoś, co czekało. Czegoś, co miało swoją cierpliwość. Czegoś, co zapamiętuje imiona. I tylko jej się wydawało, że pojechała stamtąd daleko. Bo czasem, nocą, wiele miesięcy później, gdy zasypiała w swoim mieszkaniu w mieście, słyszała coś na granicy snu szelest, jak jesienne liście, albo jak czyjś krok za progiem, ale nigdy się nie bała, bo wiedziała, że to nie groźba, to przypomnienie o miejscu, które ją zaakceptowało, o miejscu, które czasem przychodzi po swoich, o miejscu, które nie zapomniało. Bieszczady i o duchu, który wciąż obserwował z głębi lasu Leszym.